Witam Was serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie kopalnię miedzi. Mamy kilka jakichś tam elementów. Wirnik, stojan, jakiś silniczek, nie wiem od czego, kabelek od uziemienia i tu jakaś blaszka będzie mosiądz prawdopodobnie. Mamy trzy tysiące sto osiemdziesiąt osiem. Nie będziemy tego przeliczać, a więc prawie trzy tysiące dwieście towaru. Pobawimy się, porozwijamy, porozbijamy i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Wagę chowam i biorę się do roboty. Do zobaczenia za chwilę.
Witam Was ponownie. Waga już włączona. Tarujemy. Wrzucamy całą stal. tysiąc osiemset trzydzieści cztery po złoty czterdzieści. Mamy dwa pięćdziesiąt siedem. Aluminium odlew dwadzieścia cztery gramy po siedem trzydzieści, osiemnaście groszy.
Tyle udało nam się mosiądzu. Większość, większość to jest żółty, policzymy jako żółty. trzydzieści osiem gram po dwadzieścia sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. No i miedź na takiej samej tacce, żeby nie było. Miedź miks policzymy po trzydzieści siedem złotych. dwadzieścia jeden dwadzieścia cztery. Było pięćset siedemdziesiąt cztery gramy. Łącznie wyszło nam dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt osiem groszy, a więc prawie dwadzieścia pięć złotych. W sumie bardzo fajnie. Dziękuję Wam bardzo i do następnego.